Maria miała 39 lat. Od czasów nastoletnich zmagała się z nadwagą. Każda dieta obiecywała cuda, a każda porażka zostawiała coraz głębszą ranę. Przez lata słyszała wszystko. Potrzebujesz tylko silnej woli. To lenistwo. Nigdy ci się nie uda. Te słowa cięły jak noże. Uśmiechała się na zewnątrz, ale w środku nosiła wstyd, smutek i zmęczenie, którego nikt nie widział. Punkt zwrotny nadszedł pewnego zwyczajnego dnia. Maria próbowała wejść po schodach do pokoju córki. W połowie musiała się zatrzymać. Jej klatka piersiowa płonęła. Oddech był ciężki. A kiedy spojrzała w dół, zobaczyła córkę z oczami pełnymi troski. Wtedy zrozumiała. To nie chodziło tylko o wygląd. To była kwestia życia albo śmierci. Tydzień później poszła do lekarza. Diagnoza była brutalna. Otyłość trzeciego stopnia. Nadciśnienie. Wysokie ryzyko zawału serca. Maria płakała. Płakała długo. Ale gdzieś głęboko coś się zmieniło. Postanowiła, że nie pozwoli córce dorastać bez matki. Zaczęła od małych kroków. Zamieniła słodkie napoje na wodę. Chodziła 10 minut dziennie. Gotowała proste posiłki w domu. Na początku wydawało się to niemożliwe. Każdy krok był walką. Każda pokusa wojną. Ale Maria zdecydowała, że nie walczy o wygląd, lecz o życie. Mijały miesiące. Upadała kilka razy. Ale za każdym razem, gdy upadła, wstawała silniejsza. Po 6 miesiącach zaczęły się pojawiać efekty. Minus 18 kilogramów. Mniej zmęczenia. Więcej energii. Rok później Maria straciła 42 kg. Ale, co ważniejsze, odzyskała godność, pewność siebie i zdrowie. Dziś Maria inspiruje inne kobiety, które stoją przed tym samym wyzwaniem. Udowadnia każdego dnia, że nigdy nie jest za późno, by zacząć od nowa. Że małe zmiany robione z dyscypliną mogą odmienić całe życie. Grzbiet dłoni, palec wskazujący w prawo, jeśli ty też czujesz, że nadszedł czas na zmiany, nie czekaj. Kliknij teraz w link w bio i dowiedz się, jak zacząć swoją własną przemianę już dziś. Kropka.